Siemanko, dawno mnie nie było, byłem chory i jeszcze trochę jestem, ale mogę już jeden film nagrać na kanał. Więc tak, dzisiaj będziemy o kartach nagrywać, bo jest nowa seria o kartach piłkarskich. Tak, i mam tu je, o, pokażę, pokażę wam, o, jedną, e, mam tu karty piłkarskie. Będzie seria, bo e, będę wkładał do albumu. Jeśli ktoś to nie wie, to są, to są to karty e, FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, Panini oczywiście, Top Class i są też e, po prostu FIFA Class. Też mam nową wersję, ale e, album mam ze starej wersji. Ze starej. E, już go szykuję i pierwsza drużyna na ogień to idzie ten B V B, to znaczy Borussia Dortmund. Z Borussii Dortmund mam takiego Marmont Dachu, więc on pierwszy idzie. Pokażę wam album. Tylko o, zobaczcie. Będę miał tak to telefon. O, proszę, wkładamy. Nie, kurde, nie udało się. Jak to włożyć? No przez to nie chcę przejść. Muszę sobie podtrzymać. To pokazuję tam chyba dalej. Mm. Dobra, zapakowałem. Ej, to wyciągnę sobie. To mi przeszkadza, bardzo przeszkadza. Przeszkadzajka. O, zobaczcie, tu mamy takie coś łe. Spadł mi telefon, o, zobaczcie. To odłożę. No i co? No pakujemy B V B, tak. Tutaj mamy Rexa jakiegoś, Kyohami Rexa. O, teraz szybciej. Schisz, proszę. Schisz pokazuję. Jeśli ktoś go tam dobrze nie zauważył, to zatrzymajcie sobie filmik, nie? Ej, zapomniałem wam o nim powiedzieć. Shinkawa, Borussia Dortmund. To stara seria w ogóle. Tu jest nowa, Raphael Gelbherio. Tu jest też stara seria. Roman Burki, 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 Burki. Idziemy zbierać burki, kalambur. Tutaj Erling Haaland. To już powinniście znać. Dobry bardzo piłkarz.
No i to wkładamy. Teraz Bellingham. Tego też powinniście kojarzyć. Proszę, Bellingham. Bellingham, Bellingham. Belka, kurde. Kto zna Belkę? Jordan, nie, Thorgan Hazard. Hazard. Ja Hazarda lubię. On tam do, gra dobrze. Jude, o Jezus. Spadło. Odłożę was tutaj jak na razie. Niech mi przeszkadza. Kurde, no nie chcę się wpakować. Jak ja nienawidzę z przodu, tak z tyłu to robić. No. A i zapomniałem o czymś. Zostawcie e, łapkę i subskrypcję. Tam na dole macie taki czerwony guziczek. Zmieńcie go na szary. Z dzwoneczkiem oczywiście, bo bez dwo... Proszę, bez dzwoneczki, proszę. Proszę. Dobrze, mamy całą stronę już. Resztę, bo mi się nie zmieściło, to sobie tutaj, nie? Ogólnie gdzieś jest druga, ale to potem. E, no więc tak. Ja będę wam wszystkich po kolei pokazywał, więc jak coś to wiecie już, nie? Ale co ja miałem zrobić teraz? Możemy teraz dać tą. E, teraz reprezentację będę miał jedną w albumie, tam wam pokażę potem jeszcze inne karty. Teraz reprezentacja Francji. Pierwszy idzie Karim Benzema. Karima Benzema powinniście też znać, bo bardzo dobry piłkarz. No, chyba go znacie tutaj. No, chyba tak. Podejrzewam, że tak. Karim Benzema ląduje w albumku. Mój pięknym. Na drugie idzie Kylian Mbappé. Tego też powinniście kojarzyć. Kyliana Mbappé. Pięknie wygląda. Buźka jego tu jest. Kylian Mbappé. Mbappé. No idzie tutaj. Tutaj. O. Tam jest Rabbit. Czy Rabiot, jak ktoś tam na niego mówi. Ale ja nie o Rabiocie. Tutaj Ousmane Dembele. Limitka z Francji.
Paulo Pogba. Oczywiście z Francji. Adrien Rabiot z Francji. Reprezentacji Francji. Benjamin Pavard. Hazard, może Eden Hazard, ale Eden, Eden Hazard to z Belgii. Samuel Umti, jakiś dziwny. Wow. Samuel! Fajna ta muzyczka jest. Znacie taką muzyczkę? Powinniście znać. Teraz Lucas Hernandez. Czekajcie, pokażę. Hernandez. Taki dziwny gość. Tak. Mm. Mm. No to teraz możemy wziąć. Albo po trzy będziemy wpakowywać. I na, na każdym odcinku po trzy, tak. Po trzy na każdym odcinku. To jest pomysł. To jest, czekaj, dwie. To trzecia. To będzie pod koniec odcinka. Pod koniec odcinka coś porządnego. Bierzemy P S G. Dobra, już się zamykam. Bierzemy sobie P S G. P S G dobrze gra. To ja, ja mogę, ja je lubię. Ja P S G lubię. To tak, pierwszy Neymar. Neymar, Dominator. Thiago Silva, ale to nie ta. Jeszcze to nie ta. No wiecie. E, tutaj Arken Hakim, Hakim Limit Edition. Sergio Ramos na Titanie. Mam Tytana. Ech. Takie coś z Nuno Mendes, Gue, Verratti V i V I Dumem jakiś. Dobrze, teraz Marco Verratti. Wow, nie chcę wpakować się. Messi, Lionel Messi, Limit Edition. Chyba go znacie, nie no, powinniście znać Messiego. Ibrahimowicz, Limit Edition, tak samo tutaj. Wy mi pewnie nie wierzycie, a tu jest, zobaczcie. O, jest źle. Tu jest taki, widzicie, Limit Edition, Edition, tu jest takie. No to teraz chyba widzicie już, nie? E, więc, no. To P S G. Kto lubi P S G? Ręka w górę. Ja tam lubię. To Messi, Mbappé, Neymara. No właśnie Mbappé, kurde, jest problem, bo nie mam z P S G.
No, ale mam klub P S G. U, no fajny, on jest fajny, on jest najrzadszy w tej kolekcji. Tak, w FIFA trzy trzy sześć pięć Panini jest najrzadszy. Tak. No, serio mówię. Teraz pod to Gianluigi Donnarumma albo za Sylwię dam tutaj. Aha. Sergio Ramos i Angel Di Maria. Di Maria dobrze gra. Mauro Icardi. Znowu Lionel Messi, ale już nie na limitce. Neymar, ale zwykły, bo tamten to był Dominator. Kimpembe. Salvador Sergio. P S G. No i co? Jak mówiłem, z trzy, trzy kluby i koniec na jeden odcinek, więc zapełniliśmy trzy strony. Zapełniliśmy B V B, e, reprezentacja Francji i Paris Saint-Germain. No, więc no, żegnajmy się, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, e, zmieńcie ten guziczek e, na czarny. No co, na razie!